Dzień dobry, tutaj Diva, witam Was serdecznie w nowym odcinku programu PPE PL. Jak mogliście zauważyć, zmieniliśmy nazwę, bo niestety wszystkie szpitale zaczęły nas masowo pozywać. Pewnie słyszeliście już, że Overwatch dobił do liczby 25 milionów aktywnych użytkowników. Nie da się ukryć, że Overwatch zdobył ogromną rzeszę fanów, rozwijając nie tylko ich umiejętności strzelania, ale również wyobraźnię. I nie, nie mam tutaj na myśli takiej wyobraźni. Dziś przygotowałam dla Was zestaw fanowskich teorii związanych z bohaterami Overwatcha. Zaczynamy!
Nerf this!
Jeżeli nie wiecie totalnie nic o historii Overwatcha, to idźcie sobie poczytać. Żartuję, już objaśniam zagadnienie. Wszystko zaczęło się 30 lat temu, kiedy naukowcy zaczęli pracować nad coraz to nowszymi technologiami. Wszystko pięknie, ładnie, ale jak wiadomo, prędzej czy później coś musiało się spieprzyć.
It's a trap!
Stworzono omników, czyli rasę mega inteligentnych robotów, które jak zwykle miały służyć za murzynów ludzi. Jak się pewnie domyślacie, nic z tego. Roboty oszalały i zaczęły histerycznie niszczyć świat, niczym Miley Cyrus ścianę w swoim teledysku. Jako jedyna z ataków broniła się Rosja. Przypadek? 19 lat po jego zakończeniu organizacja została oskarżona o poważne przekręty, a w czasie dochodzenia nastąpiło wielkie boom, w którym zginął Morrison, czyli Soldier, i Gabriel aka Reaper. I tutaj historia powinna się skończyć, bo organizacja została zdelegalizowana oraz zamknięta, ale chyba nie wszystko poszło zgodnie z planem. Magicznie pojawia się Soldier, Winston postanawia wezwać agentów jeszcze raz, a Muzeum Overwatch zostaje zaatakowane. I właśnie tutaj zaczynają się wszystkie teorie. Zacznijmy od tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli niebezpiecznego, miłosnego trójkąta. Wszyscy wiemy, że Reaper i Soldier nie darzą się największą miłością, a jednym z powodów ich wzajemnej niechęci miała być podobno, jak to u facetów bywa, kobita.
Dawno temu ja też zaufałem pewnej kobiecie. Wtedy dałbym sobie za nią rękę uciąć i wiesz co? Im teraz nie miał ręki.
Podobno rywalizowali między sobą o względy Any lub wręcz przeciwnie. Oboje mieli z nią bardzo bliskie kontakty. Jak wiadomo, Ana taka święta być nie mogła, bo o tym, który z naszych bohaterów jest ojcem Fary, raczej się nie dowiemy. Może nawet sama Ana tego nie wie. Teoria druga. Atena, czyli sztuczna inteligencja, której najwięcej uwagi poświęcono chyba w filmie Recall, z Winstonem w roli głównej może stać się kolejną grywalną bohaterką Overwatch.
Istnieje teoria, że kobiecy, robotyczny głos, który towarzyszy nam praktycznie w każdym momencie gry, potrafi przenosić się do ciała Omnika. Teoria może być uznana za prawdopodobną dzięki koncept artowi, na którym w towarzystwie Winstona i Tracerki widzimy smukłego, białego robota z symbolem bardzo podobnym do loga Ateny. Trzecia teoria dotyczy bohaterki animacji o tytule Hero, która przez wielu fanów uznawana jest za retrospekcję z dzieciństwa Sombry. Teoria trochę naciągana, ale dziewczynka faktycznie przypomina młodą wersję latynoskiej hakerki. Niektórzy twierdzą, że Alejandra to tak naprawdę córka Soldiera, bo w ostatnich sekundach animacji najpierw ją ratuje, a potem sprawdza, czy bezpiecznie dotarła do domu. Ta teoria w połączeniu z poprzednią mogłaby prowadzić nas do szalonych wniosków, że Soldier to tak naprawdę taki Corwin i nie wiadomo, ile jeszcze bohaterów w Overwatchu będzie jego dziećmi. Teoria czwarta. Piękna blond anielica, która zawsze wesprze cię na polu walki. Kto podejrzewałby ją o cokolwiek złego? No właśnie, okazuje się, że całkiem sporo osób. Mercy przez niektórych uznawana jest za prawdziwy czarny charakter Overwatcha, a jej wygląd ma być tylko przykrywką. Jak wiadomo, to Mercy wskrzesiła Reapera, ale w trakcie zabiegu coś poszło nie tak. Może to właśnie Reaper jest tym dobrym, który próbuje uratować ludzkość przed eksperymentami demonicznej pani doktor z kolekcją Frankensteinów w piwnicy. Pójdźmy krok dalej. Mei i Mercy się nie starzeją. Mei ma dobrą wymówkę, jeżeli oglądaliście Sex Misję, to wiecie, o co chodzi. Z Mercy nie jest już tak prosto. Jeżeli wejdziecie w emotki Mercy, zobaczycie, że na jednej z nich bohaterka sprawdza sobie puls, a później wykonuje dość dziwny gest. No właśnie, co jeżeli Mercy tak naprawdę już od dawna jest martwa, a przy życiu utrzymują ją jedynie jej własne urządzenia do wskrzeszenia ludzi? Creepy as fuck. Ostatnia teoria dotyczy szalonego śmieciarza. Podobno Junkrat to tak naprawdę Crash Bandicoot. Czy to prawda? Ocencie sami. To już wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałam. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie mi komentarz, która z naszych teorii najbardziej Wam się podobała. Ja zapraszam Was do odcinka o Pokemonach i do zobaczenia następnym razem. Buziaki!